Widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie, no to jak widzicie, deck z Prince'em, bo wydaje mi się, że dość mocna karta w aktualnej mecie. Ogólnie to zawsze była dobra karta. I ułożyłem sobie tu taki deck, Double Prince, Exe. Sprawdzimy zobaczymy, jak się sprawdza na 2v2 i ogólnie wziąłem tu małego spela, dużego spela, ewolucję i coś do obrony powietrza. Goblin Gang. Powiem ciekawe, ale tutaj Golden Knight to jeszcze ciekawszy wybór. O nie. Chcę, żeby ten Elektrospirit wziął na siebie szarżę. I spróbujemy tu wybronić coś Ice Wizardem. Ale nie wiem, jak to nam wyjdzie. Może teammate coś tam pomoże. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Dobra. Spróbujmy sobie puścić. Dobra, Dark Prince już jest tam niepotrzebny. Moim zdaniem nie wiem, czemu Evo Exe nie jest w topowej siódemce ewolucji, bo to jest świetna ewolucja, co mogliście zauważyć na jednym z moich poprzednich filmów zatytułowanym Evo Exe jest potężny. Dobra, teraz już ten poison nie ma sensu. Albo w sumie dam go tutaj, bo czemu by nie. I jakie value zrobił ten poison? Przyznam. Może Dark Prince zabije tą Walkirię. Ale w końcu obiecuję, widzowie, że prawdopodobnie będę nagrywał więcej odcinków w wakacje, bo po prostu nie mam czasu, a też jestem dobrym uczniem, więc muszę się po prostu uczyć. Tutaj już przygotuję. Ej, ale jakie combo, bo ja to opowiadam swoją historię, a akurat tamten ziewa. Nasz przeciwnik. Ale Evo Exe to naprawdę top 1 ewolucja dla mnie. Możecie mieć swoje zdania, ale dla mnie Evo Exe top 1 ewolucja po prostu. Nie wiem, jak można go nie kochać.
Bo ta ewolucja jest po prostu tak potężna. Wiecie co? Tak brakowało mi tutaj i brakowało mi tutaj czegoś, ale nie wiem czego konkretnie. No cóż, może by coś wymienić. Golden Knighta wymienię. Jakbyście nie widzieli, to na jednym z moich postów to mówiłem. I miejmy nadzieję, że teraz ten Mega Minion sprawdzi się lepiej niż Golden Knight, bo Golden Knight, no nie ukrywajmy, nie jest dobrą kartą. I raczej był dobrą kartą tylko po wypuszczeniu. Od razu sobie przecyklujemy do Evo Exe. Aha, i on akurat tam witchkę rzucił. No cóż, ciekawe, ciekawie. Tak też można. Okej, Executioner tam za dużo nie zrobił, ale przynajmniej nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Nie wiem, co przynajmniej. Potężny Prince tutaj wlatuje. Zresztą on jest głównym tematem tego odcinka. I powiem wam, nie wiem, czy to jest wina deku, czy tego, że nie umiem grać, czy po prostu tego, że Prince jest słaby. Nigdy nie myślałem, żeby Prince był słaby, ale kto wie, może jest słaby, albo ja się po prostu nie znam. Jestem wybitny, ustawiam dosłownie nie tego Dark Prince'a pod Firecrackerka. Jestem człowiek wybitny. Myślę, że dobrym pomysłem byłoby zastąpienie w tym deku. Myślę, że dobrym pomysłem będzie zastąpienie Egzena chyba coś ala... Czekaj, bo mi to z głowy wypadło. Na coś ala Cycle, nie wiem, na drugiego małego spela. Byłoby to na pewno bardziej korzystne.
Jak widzicie, ten odcinek będzie dość długi, więc jak jeszcze nie macie, to weźcie sobie coś do jedzenia. Dark Prince. Co ty robisz? Co ty robisz? Powiedz mi, co ty... Aha. No dobra, ciekawie, ciekawie. To jest ten mem. My Iwexe versus opponent Iwexe. Ty. To chyba jest jednak wina deku. Ale co się tak dobrze zgrywa z Prince'em? Wydaje mi się, że Iwexe i Ice Wizarda bym tu wywalił, bo kolorystycznie mi się to nie zlewa. A zastąpił to Royal Deliverką. W ogóle ulepszymy sobie tą wybitną kartę. I czymś jeszcze można. Mamy małego spela, to co teraz coś jako mini tanka. Weźmiemy sobie tu guardsy. Bo jest to naprawdę dobra karta. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie deck po kolejnych zmianach. W ogóle nie wiem, co będę robić w wakacje, ale na pewno coś ciekawego. Ty. To, żem sprecyzował. Ech, i oczywiście kolejny dzban typu wychodzący z gry. A jednak nie. Księciunio wrócił jednak do gry. W elitarni barbarzyńcy. Co to jest? Co to jest? Wyjaśnijcie mi, co to jest, ale bronimy to perfekcyjnie. Nie wiem, czy wsadzenie bombura nie byłoby lepsze do tego deku.
Okej. Electro Spirit. Również powinno się go zgrać z Prince'em, jeżeli przeciwnik ma takie coś jak Skeleton Army czy inne swarmy. O, zadaliśmy ma ciupeńki damage, a teraz Royal Delivery powinno dobić, zapik, wlatuje. No i co no? Nie mam pomysłu, jak się wysławiać. Dark Prince w ogóle... Dark Prince to bardzo niedoceniana karta. I to, co oferuje za swoją cenę, jest po prostu niesamowite. Okej, widzę, że kolega idzie w taktykę double elitarni barbarzyńcy. Tak też można. My tracimy wieżę, ale i on straci pewnie wieżę. No chyba, że gra mnie tak stroluje, że nie straci, ale stracił, dobra. Jestem wybitny, naprawdę. Ty, ale to kontrowanie Valkyrie Guardsami jednak takie głupie nie było. Nie no, internet mi nawala. Będę tego gracza tak spamował mu emotkami, że się po prostu nie pozbiera. Bo tak mi niszczą psychikę ci elitarni barbarzyńcy. To jest po prostu szok. No jeszcze na jego nieszczęście to w sumie na jego szczęście, bo ten Dark Prince tam nic nie zrobił, no. W ogóle czemu ludzie grają Wizarda w tych czasach? Czy ludzie nie rozumieją, że Wizard to tak słaba jednostka, że dosłownie nawet szkielety już będą jego lepszym zamiennikiem?
Na to wlecą elitarni barbarzyńcy. Mówiłem. Ja już po prostu gram w tą grę tak długo, że... No, tak długo to nie mogę powiedzieć, bo zaledwie rok gram w Clasha, ale gram w ten tryb 2v2 tak długo, że po prostu już nie dowierzam sam, że generalnie przewiduję, predyktuję przeciwnika. Nie no, nie, nie, nie. Ci elitarni barbarzyńcy i ten durny spaślak zwany Dart Goblinem wjechał. <sighs> Nienawidzę was, elitarni barbarzyńcy. Jeżeli na tym kanale jest jakikolwiek widz, który ich lubi, to wyjdź z tego kanału, grzeszniku. Nie chcemy cię tutaj. Przegraliśmy i to przez tych elitarnych barbarzyńców. Mam nadzieję, że ci gracze odinstalują Clash Royale. Albo przestaną grać. Albo nie wiem, w ogóle beton im spadnie na głowę. O, kolega ma jakiś wysyp prince'ów jest. Kolega tutaj z przeciwników ma mastery na Prince'ie. Ojeju. I kolejny Mega Knight. Ja niestety w klanie mam takiego, co lubi Mega Knighta. I no przyznam, osobiście to dziwię się mu, jak można to lubić. To jest tak no-skillowe, tak wkurza przeciwników, że no po prostu wstyd. Dobra, zużyłem deliverkę, ale ten, no. W ogóle w najbliższej przyszłości nagram film o najbardziej niedocenianych kartach. Tak, wiem, już milion osób to robiło. Kosarz jest inteligentnym człowiekiem. Również kosarz. Już milion osób to rodziło. Ta. Wytłumaczcie mi, jakim cudem ta pekka przez rzekę bije. Weźcie mi to wytłumaczcie, bo to niepojęte jest. Tutaj on puści armię na pewno. 100%, 200 tysięcy. O, a jednak nie.
Royal Delivery również pojawi się na pewno w odcinku o najbardziej niedocenianych kartach. I tak wiem, że nasza polska kserokopiarka Fifi Royal już o tym nagrała, ale ja skupię się na innych kartach. A jakbyście nie wiedzieli, czemu nazywam Fifi Royal kserokopiarką, to kopiuję z zagranicy. Dosłownie, ja oglądam sobie Fifi Royal i wyświetla mi się w angielskiej wersji językowej film, co ukradł. Znaczy ten film, co on się zainspirował polskim. Ja się naprawdę nie umiem wysławiać dzisiaj. Nie zrzucaj na to Megana. A co ja ludziom mówię, żeby nie zrzucali na to Mega Knighta. Również oni. To teraz tylko przesajklujemy trochę spelli i gra będzie już wygrana na 100%. Dobra, mam już tego zapa na ręce i nareszcie którakolwiek wygrana gra. Ile my dzisiaj przegraliśmy? Z 4 gier przegraliśmy. No i cudownie internet mi laguje. Dobra widzowie, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.